Elo ziomy i ziomalki. Jest godzina 6:07 i aktualnie jestem przed wyjazdem na tor Słomczyn. Z dnia na dzień mi wzięła jakaś choróbsko <clears throat> i w ogóle ledwo co spałem, cały czas się budziłem, jakaś tragedia. Gardło mnie giga boli, ale dobra, to tam jakoś, mam nadzieję, że się jakoś odwleczę. Znalazłem jakiegoś dropsa, <laughs> może coś pomoże. Jemy śniadanie i za 10-20 minut musimy wyjechać. Wszystko mamy spakowane, mamy jakieś godzinę 30-40 na dojazd. Widzimy się na torze. Zapraszam do oglądania. Proszę Państwa, jesteśmy w drodze na tor i mamy pierwszą awarię. Ściągnęło wąż od chodnicy. A to prawdopodobnie dlatego, że wczoraj zalałem za dużo płynu i dosłownie za mną chmura kurwa wody.
Albo niedokręcone było.
Zakładamy, albo nie było dokręcone, i zakładamy i jedziemy dalej, bo mamy kichę z czasem i się trzeba zatankować. Jeszcze się z niego dymi. Dobra, szybka robota i spierdalamy.
Ciepłe jak cholera.
No i sytuacja się powtarza. Tak to wygląda, albo uszczelka pod głowicą, albo termostat się nie otwiera. No i chuj, ściągamy go na stację i jedziemy Roberta, bo nie ma czasu. Śmieć pierdolony, tyle czasu, kurwa. Tyle kurwa roboty i ten jebane gówno mi takie coś odpierdala przed samym wyjazdem na tor, nie?
Dobra, gaz maliny będę.
Ja pierdolę, jaki syf jebany. Przed pierdolonym samym kurwa wyjazdem jakiś tam się śpieszy. Patrzcie kurwa, temperatura na czerwone i chuj ci w dupę, nie? Tydzień robienia pierdolonych rzeczy, gwintów, zbieżność nawet, byliśmy nawet na zbieżności. No nie wiem kurwa, po prostu jakiś żart, nie? Nie wiem kurwa, no. Po prostu nie wiem, nie? Już mnie chuj strzela, nie? Cyk, stanowisko przygotowane. Idziemy zaraz oglądać. Tak. Idziemy zaraz oglądać rozgrzewkę. Jeszcze nie wiem, w jakiej grupie będę z Robertem. Idziemy zaraz popatrzeć, jak się rozgrzewają. Wyjeżdżają na zapoznawcze kółeczko. O, i wracają z zapoznawczego. Tam taka E30 zajebista jedzie. Turbo. To blisko nas parkuje. O. Kawał chips.
Civiki, Grip, jakiś Mercedes, później. Tutaj Lexusik. Jadą chłopaki. Gdzie Marcelek? Marcelka nie widać, bo wypadł z drogi. A jedzie chyba tam z tyłu. Nie przejechał. <laughs> Zderzak mi się urwał. Robert nadjeżdża, pierwsza tura jego. Dwa pasy, kur. Dobrze, szyba otwarta. Toby King? A Miodzio. Dobra, idę na górę was nagrywać.
Bo jeszcze miejsce było.
Może w sumie zanim my wyjedziemy, to zgony podgramy. Chłop nie ma dwóch to no totalnie.
Teraz to idę.
<laughs> To jeden wujek na weselu.
Dobra.
Cały czas chyba jeździ. Marcela <laughs> cały czas obraca. Raz wleciał w takie agro, że tam wyjebał trochę piachu na tor. No ale no Marcel dopiero się uczy, więc spoko luz. Idziemy teraz znowu trochę nagrać. Kolegi tam chłodzą opony. Zaraz się zapytamy, jak szło.
To siadaj, majster, jest mój.
Druga rundka, jadą chłopaki. <clears throat> Moja rundka niestety się wcześniej zakończyła, ponieważ ktoś wyspinował i była czerwona flaga. <clears throat> Jechałem Marcela autem, bo Robert nie chciał odpalić, ale teraz już odpala.
<laughs> M5. M5. Spoko luz. Jak tam? Spoko luz? Dobra, nagrywam was z dołu. Tutaj ktoś taki początkujący Mercedesem, chyba jedynym. Ktoś na ręcznym Audi latał, czy chuj wie co. Chyba jakiś odłączony napęd na 4, czy co, nie wiem, o co chodzi. No i tak chłopaki latają sobie. Na spokojnie. Tutaj kompot leci jakiś. Ładnie, ładnie, nie powiem. Chłodzenie.
Wiktorek dobrze leci, nie ma co.
Potwierdzamy, potwierdzamy. Pierwsze wrażenie po przyjeździe?
Miodowo.
Opon zabrakowało, co już?
Jeszcze spróbuję pewnie skleić.
Może trochę. Zaraz zobaczymy, w jakim on stanie. Aby się chłodzi.
Ogólnie ja trochę pojeździłem Roberta autem z kubełkiem. Powiem wam, że jest w ogóle co innego, więc kubełek na razie zostaje, bardzo fajnie się jeździ. No wiadomo, trzeba się przyzwyczaić, sztywno, ale na razie kubełek zostaje. Przyjechałem tylko raz Roberta autem, może mi się uda jeszcze raz. Zobaczymy, jak tym razem będzie. Ale ogólnie fajnie, jednak jak 2.8 to masz jakąś tam modulację <laughs> gazem, a 2.0 to trzeba mieć cały czas full gas. Teraz chłopaki zaraz będą właśnie jechać. Dwie grupy i powinienem ja jechać. Marcelek się napędza. <laughs> Największy zakręt, zobaczymy. Marcelowi wychodzi coraz lepiej. Łapka. Przód mu wyjeżdża, ma słabe opony z przodu. Robert. O, ale go wróciłem, ale jedzie Marcel. Marcel próbuje, o patrzcie. O, elegancko, nie obraca go, teraz trochę mniej gazu daje, już on powoli ogarnia. Powiedział, że mu się spodobało, więc jest zajebiście. Chłodzi go, ale jedzie Marcel! <laughs> O kurwa, elegancko! Teraz pełnym skrętem poleciał, aż mu koło zaczęło latać przed tył. Zajebiście, o, tam leci. Ajajaj, prawie, prawie. A więc wracamy z toru. Jedziemy teraz po mój samochód, żeby go scholować do domu jakieś 15 km. Raczej nie wiem, czy będziemy dzisiaj sprawdzać, bo musimy jeszcze dojechać do domu tak spokojnie 2 godzinki i później wrócić do siebie z działki, więc będzie późno, ja jestem poza tym chory <clears throat> i chciałbym wziąć jakieś lekarstwa.
No ale ogólnie dzień spoko, no oprócz tego, że ja w ogóle zostałem zdyskwalifikowany na samym początku. Trochę problem jest z tym Roberta, że samochód się grzeje, ale to się coś wymyśli, jakąś większą chłodnicę czy coś. Na szczęście następny wyjazd jest 7 października, więc mam nadzieję, że nie będę musiał, no że zdążę, no jak w najgorszym wypadku wymienić silnik i przyjechać. Zobaczymy. A w tym filmie będzie na tyle. Dzięki za oglądanie się.